Cześć. W tej lekcji gramatycznej nauczymy się, jak zadawać pytania w języku chińskim. Istnieje na to kilka sposobów, jednakże na początek zajmiemy się najprostszym. Zadając pytanie w języku chińskim, posługujemy się partykułą ma. Większość partykuł wypowiadamy w tonie naturalnym, czyli zerowym. Partykułę ma możemy sobie tłumaczyć jako polskie czy. Jednak w przypadku polskiego czy podczas zadawania pytań stawiamy je na samym początku zdania. W przypadku chińskiej partykuły ma zawsze znajdować się będzie ona na końcu zdania, tuż przed znakiem zapytania. Spójrzmy na zdanie przykładowe. Czy to jest bardzo dobre? 这个很好吗？这个很好吗？W rzeczywistości to tyle, ile musimy wiedzieć o partykule ma. Ta wiedza wystarczy nam w zupełności, aby przejść do przykładów. Naprawdę. W języku chińskim, aby zadać pytanie, wystarczy, że użyjemy zdania twierdzącego i na końcu dodamy partykułę ma wraz ze znakiem zapytania. Tym razem zdania będą pojawiać się wymiennie. Raz będziemy tłumaczyć z polskiego na chiński, a następnie z chińskiego na polski. Zastanówmy się teraz, co oznaczają poniższe zdania. Czy to jest dobre? 这个很好吗？这个很好吗？这个非常好吗？这个非常好吗？Zdanie to oznacza, czy to jest fantastyczne. Czy tutaj jest bardzo dobrze? 在这儿很好吗？在这儿很好吗？Oto kolejne zdanie po chińsku. 这个在这儿吗？这个在这儿吗？Oznacza ono, czy to jest tutaj. Czy to jest smaczne? 这个好吃吗？这个好吃吗？
在这儿总是很好吗？在这儿总是很好吗？Czy tutaj zawsze jest bardzo dobrze? Czy tutaj zawsze jest pięknie? 在这儿总是美吗？在这儿总是美吗？这个米饭好吃吗？这个米饭好吃吗？Czy ten ryż jest smaczny? Czy tamten makaron jest dobry? 那个面条好吗？那个面条好吗？